Pięć z nich będzie bonusem dla osób wspierających kanał. Teraz pokażę Ci, jak rozwiązać przykład A. Zaczynamy od założenia, które w przypadku ułamków algebraicznych będzie dotyczyło zawsze mianownika. Musimy wyeliminować takie przypadki, w których w mianowniku mogło, mogłoby pojawić się zero. Więc zapisujemy założenie i tutaj widzimy w ułamku algebraicznym, w jego mianowniku występuje takie wyrażenie trzy x dodać sześć i to wyrażenie musi być liczbą różną od zera. trzy x zostawiam po lewej stronie równania, na prawą stronę przeniosę szóstkę ze zmienionym znakiem. Następnie, żeby wyznaczyć x, muszę podzielić to równanie obustronnie przez trzy i w ten sposób tutaj otrzymam x różne od minus dwóch. I teraz jedyne, co musisz zapisać, to taki zbiór liczb rzeczywistych bez minus dwójki, bo wiemy, że dla minus dwójki mianownik tego ułamka wyzerowałby się i wtedy mamy taką sytuację, która jest niedopuszczalna w matematyce, to znaczy no, nie dzielimy przez zero, prawda? trzy razy minus dwa to byłoby minus sześć, dodać sześć to zero, więc nie chcemy takiej sytuacji w tym momencie. Następnie, aby skrócić taki ułamek, musimy przedstawić jego licznik i mianownik w postaci iloczynowej. W liczniku zauważ wzór skróconego mnożenia, mianowicie taki wzór a kwadrat odjąć b kwadrat. Czyli moglibyśmy to wyrażenie zapisać w takiej postaci x kwadrat odjąć dwa do kwadratu i teraz widzimy, że a to jest x, b to jest dwa. Natomiast w mianowniku zwracamy uwagę, że tutaj z tego wyrażenia moglibyśmy wyłączyć trójkę przed nawias i do nawiasu trafi x dodać dwa. Zobacz, jeśli wyłączyłem trójkę, to to jest tak, jakbym to wyrażenie podzielił przez trzy, prawda? Czyli trzy x podzielić przez trzy to jest x. Widzisz, x wpisałem do nawiasu, natomiast sześć podzielę przez trzy to jest dwa i dwójkę wpisuję do nawiasu. Tak to działa. Wracamy znowu na krótko do wzoru skróconego mnożenia. Mamy już tutaj ładnie rozpisane wyrażenie, czyli to jest a kwadrat odjąć b kwadrat, to się równa a odjąć b razy a dodać b. No i teraz przedstawiamy nasze wyrażenie w postaci takich dwóch nawiasów, to znaczy x odjąć dwa razy x dodać dwa.
I pod kreską ułamkową mamy trzy razy x dodać dwa. Następnie zauważam, że w mianowniku i w liczniku występuje to samo wyrażenie, więc mogę je skrócić. I w ten sposób zostaje x odjąć dwa podzielić przez trzy. Tak wygląda ten ułamek po skróceniu. Za chwilkę odcinki bonusowe.